Cześć, Adrian Łapczyński, EpicVR. Zapraszam na kolejny odcinek LUŹNO o VR, w którym porozmawiamy o poważnych sprawach. Wirtualna rzeczywistość i medycyna. Sami mamy na koncie sporo wdrożeń w tym obszarze, natomiast dzisiaj podzielę się z Wami ciekawą historią, która niestety nie jest historią naszego autorstwa, ale pokazuje kolejny przykład wykorzystania wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości w służbie ratowania życia i zdrowia człowieka. Jak wiemy, operacje są dosyć ryzykowne, tak? Praca chirurga wiąże się z tym, że musi być zawsze skupiony i nie ma najmniejszego miejsca na popełnienie najmniejszego błędu. W tym przypadku może pomóc właśnie wykorzystanie wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości, gdzie taki chirurg przed operacją może sobie zwizualizować i przejść całą operację w wirtualny sposób. I tego właśnie dotyczy artykuł, z którym chciałem się podzielić, dotyczący tego, że trzy wielkopolskie szpitale otrzymały kilkadziesiąt milionów złotych, z czego część tej kwoty zostanie wykorzystana na właśnie wdrożenie narzędzi wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości, która, jak tutaj podaje TVP Poznań, zmniejszy ilość powikłań, a przy okazji skróci czas wykonywania zabiegu, ponieważ będą mogli przykładowo wszczepić więcej endoprotez pierwotnych, bo te zabiegi są średnio 2 razy dłuższe, czyli osoba ćwicząca taki zabieg wirtualnej rzeczywistości będzie w stanie znacznie szybciej go przeprowadzić, plus jeśli będzie znała konkretną anatomię człowieka, to będzie mogła tutaj w tym przypadku jeszcze lepiej przygotować się do konkretnego przypadku. Także jak widzicie, wirtualna rzeczywistość nie jest wcale zabawką, chociaż służy nam również do celów rozrywkowych, ale to przede wszystkim technologia, która zmienia każdy obszar naszego życia. Zachęcam do śledzenia LUŹNO o VR, do oglądania kolejnych odcinków, gdzie tam publikujemy różne inne ciekawe informacje z zakresu wirtualnej i rozszerzonej rzeczywistości. Miłego dnia.